Czy to jest możliwe, żeby przez jedno niepójście z lenistwa do kościoła trafić do piekła?
Grzech śmiertelny?
No właśnie.
Takie są skutki.
Pokój dobro.
Pokój, dobro.
No słuchajcie, dostaliśmy takie pytanie. Pytanie jest bardzo sensowne, prawda? Czy, czy kiedy nie pójdę do kościoła, no jestem dobrym człowiekiem, nie? Żyję.
Tak, żyję, staram się przestrzegać przykazań, tak, no, generalnie żyję po Bożemu.
Tak, no i w jedną niedzielę z lenistwa nie poszedłem do kościoła, to czy to jest to aż tak wielki grzech, żeby pójść przez to do piekła, żebym był skazany na wieczne potępienie?
Tak, ja, ja będę zrównany z tymi wszystkimi przestępcami, zbirami, złoczyńcami, grzesznikami. Oni całe życie grzeszą, pójdą do piekła, a ja tylko raz nie pójdę na, na, na mszę świętą, bo to grzech śmiertelny i też pójdę do piekła.
No właśnie, na czym, może spróbujmy sobie spojrzeć, na czym ten grzech ciężki, śmiertelny polega, bo gdybyśmy zestawili Eucharystię, mszę świętą, prawda, ze wszystkimi innymi nabożeństwami na przykład, tak jak majowe, Droga Krzyżowa, Gorzkie Żale, Różaniec, nie?
Różaniec.
No i gdzieś w tym szeregu mielibyśmy mszę świętą, czyli ja jako dobry katolik po prostu powinienem wypełnić jakiś obowiązek, jakiejś czynności liturgicznej, no to w tym układzie faktycznie no, powiedzielibyśmy, że msza święta jest może wyjątkowo ważna, no ale czy, dla, czy to, że ja, prawda, nie wypełnię tego jednego obowiązku liturgicznego, ma aż takie konsekwencje? Jest to jednak pułapka, byśmy powiedzieli, taka teologiczna, ponieważ msza święta nie jest jednym z wielu innych, to nie jest jedna z wielu propozycji, które nam Kościół daje. Ja mogę sobie wybrać, a to post w piątek, a to msza święta, a to właśnie różaniec. Ale musielibyśmy na Eucharystię trochę inaczej spojrzeć. Dlaczego ona jest grzechem ciężkim?
Dlaczego nie uczestniczenie w Eucharystii w, w niedzielę i święta?
<laughs> Tak.
<laughs>
Jest, jest, jest grzechem ciężkim. To jest, to jest troszeczkę tak, ponieważ Eucharystia jest uobecnieniem męki i zmartwychwstania Chrystusa, Jego śmierci również. Czyli kiedy ja nie przychodzę na Eucharystię, ja odrzucam całą wartość śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Można powiedzieć, że gardzę Jego obecnością.
Mhm. To znaczy, to jest, to, to jest tak analogicznie można by, byłoby powiedzieć, że jeżeli wasi przyjaciele was zapraszają na wielką waszą uroczystość, nie wiem, na, na ślub, prawda? Zapraszają was na ślub, najważniejsze wydarzenie w ich życiu, dostajecie zaproszenie i mówicie, nie, ja, ja nie idę. To nie odrzucacie ceremonii, bo nie mówicie, że, że, że nie chcecie w, uczestniczyć w ceremonii i nie, nie ceremonię traktujecie źle, tylko źle traktujecie tych, którzy was zaprosili. To odrzuciliście ich zaproszenie. Rozumiemy? To tym, którzy, którzy ślubują, którzy przeżywają tę, tę radość, im jest przykro i oni czują się odrzuceni. A ceremonia to, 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 to jest ceremonia, prawda? Tak analogicznie jest z mszą świętą, nie? Tu nie chodzi o, o samą liturgię jako taką, tak jak ojciec wspomniał, ale o to, że ja odrzucam, o, tak, że ja odrzucam zaproszenie Pana Boga, który mnie zaprasza na ucztę, na ucztę miłości, który chce mnie siebie dać, który chce mnie ofiarować najcenniejszy dar, jaki ma, a więc chce nam dać samego siebie, a ja mówię, nie, ja tego nie chcę.
O odrzucenie jakichś obrzędów, nie?
Ja sobie poleżę, prawda, nogi sobie wyciągnę, albo sobie pośpię dłużej.
Poza tym przecież zobaczcie, że jeżeli mówimy o, o, o kategoriach życia i śmierci, zbawieniu i niezbawieniu, czyli łasce i grzechu, no to Chrystus daje nam zbawienie. Więc my idąc za Chrystusem, przyjmując Go, yy, przyjmujemy zbawienie. Jeżeli ja, on, on przychodzi, no bo to jest też chyba kwestia, jakby zrozumienie tego przychodzi w momencie, kiedy ja rozumiem, czym jest Eucharystia.
Mhm.
Jeżeli na Eucharystii jest żywy, prawdziwy Bóg, a ja z lenistwa mówię, no wiesz co, są ważniejsze rzeczy niż, niż ty. Nie chce mi się dzisiaj przyjść. To można powiedzieć, że odrzucam właśnie nie, nie tą ceremonię, ale odrzucam Chrystusa z całym bogactwem tego, co On mi daje.
Tak, tak.
Ze wszystkim, co mi daje. I to, I to być może to będzie kwestia wiary i rozumienia, czyli dlaczego ta jedna msza święta z lenistwa, no bo wiemy, że powody mogą być różne, prawda, choroba, no mamy teraz pandemię i tak dalej. Ale jeżeli ja mówię sobie, dla mnie ważniejsze jest to, żeby raz w tygodniu się po prostu wyspać, ja się już tak napracowałem, że no chociaż raz się mogę wyspać, Pan Bóg się nie obrazi, to to jest właśnie tak jakby powiedzieć, Chryste, Ty umierasz na Eucharystii.
To jest taka zuchwałość, nie? Tak, tak, <clears throat> no.
Tak, ty dajesz, ty dajesz mi Ciebie samego, przecież Jezus co mówi? Kto nie spożywa mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie ma życia w sobie, nie? Ciało moje i krew moja jest pokarmem na życie wieczne. Ja mówię, ja tego, ja tego nie chcę. Dla mnie teraz jest ta doczesność ważniejsza niż wieczność, no bo tak spostrzegamy Eucharystię, to, to ten rozmiar tego grzechu śmiertelnego, jego bagaż właśnie polega na tym, że na ta, ta Eucharystia jest tak inna niż każde inne nabożeństwo, że tutaj Bóg daje mi się cały i ja odrzucam po prostu Jego.
Tylko z drugiej strony też tak sobie pomyślałem, jeżeli ktoś prowadzi naprawdę życie bogobojne, bo tam tak, tak z tego maila, który dostaliśmy, wynikało, że ktoś prowadzi uczciwe życie, to nie będzie w nim czegoś, tak, tak sobie myślę, chociaż no, sprawiedliwy siedem razy na dzień upada, prawda? Więc, więc z jednej strony nie będzie w nim takiego myślenia, takiego, takiego swobodnego powiedzenia sobie, takiego nonszalanckiego, a dzisiaj mi się nie chce, tak?
Że nie da się tak po prostu, nie?
Po prostu ten człowiek będzie miał taką wrażliwość, że, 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 że nie dopuści do takiego upadku.
Od razu odrzucić Chrystusa.
Dlatego To, co, o czym warto wiedzieć, że systematyczne korzystanie z sakramentów i systematyczne przystępowanie do Komunii Świętej chroni mnie przed grzechem śmiertelnym. To, to wiele osób o tym zapomina, że to jest też owoc czy skutek sakramentów, częstego korzystania z sakramentów.
Mhm.
On chroni mnie przed grzechem śmiertelnym, przed grzechem. Ale a z drugiej strony trzeba też spojrzeć na Pana Boga, który nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się nawrócił i miał życie wieczne. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście prowadził życie bogobojne, no i przydarzył mu się grzech śmiertelny, no bo przydarzyć się może, tak? Wszyscy słabi jesteśmy, pokusom ulegamy, to no, no naprawdę Pan Bóg nie jest tyranem. Pan Bóg nie jest kimś, kto tylko czyha, prawda? A jest, teraz mam, mam twój słaby punkt, złapałem cię i teraz idziesz do piekła. Nie, ja, ja, ja tak Pana Boga nie, nie, nie postrzegam. Zobaczcie, że po grzechu jest, jest żal, jest, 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 jest jakaś, jakaś refleksja, jest postanowienie poprawy, jest sakrament pojednania. A więc myślę, że, że nawet gdyby komuś się zdarzyło taki grzech popełnić, a byłby człowiekiem bogobojnym, to ja jestem przekonany, że Pan Bóg na pewno da mu szansę nawrócenia, da mu szansę poprawy. Nie? Bóg nie chce śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie wieczne. Pytanie, czy ten człowiek potem z tego skorzysta, nie? Czy po tym grzechu śmiertelnym powie, a za miesiąc się wyspowiadam, a tam za rok się wyspowiadam, na święta się wyspowiadam, nic się nie stało, żyję dalej. No to już, to, to już jest nadużywanie tego Bożego miłosierdzia.
No ale też tak jest, nie? Że jak ktoś się regularnie spowiada i, i powiedzmy przydarzy mu się taki grzech śmiertelny, chociaż grzech śmiertelny się o tyle nie przydarza, że musi być też świadoma decyzja.
No tak, to jest, no.
Nie? No ale powiedzmy, że, no, że ktoś nagle popełni ten grzech śmiertelny, no to zazwyczaj takie dusze prawe, no one od razu właśnie idą do spowiedzi, nie?
Tak, tak.
Że, że, że nie odkładają tego, bo, bo poznają też, yy, można powiedzieć, ten kontekst yy, duchowy, tę ciemność, która się...
No wiedzą, co się, nie, tak, wiedzą, co się wydarzyło, wiedzą, że grzech to jest zerwanie tego, te, tej, tej relacji miłości, tej relacji przyjaźni z Panem Bogiem. A no, a no, no, dusza prawa nie chce żyć w takiej, w takiej nieuporządkowanej relacji Pana Boga. Jak najszybciej chce to wszystko, chce to wszystko uporządkować.
No dobra, tyle na dzisiaj. Jak macie pytanie, to piszcie bez sloganu małpa franciszkanie kropka net i wiecie, lajki, komentarze, suby jak najbardziej mile <laughs> widziane.
No i tak dalej. <laughs> Widziane.
Dobra, dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć.
Zapraszam.
Ojciec Franciszek na żywo.
Jak, jak Pan Bóg da, to się spotkamy.
<laughs> Pokój, dobro.
Pokój, dobro.
Dobra.